Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam chciałem przypomnieć o gierce Neon Abyss dwa. Jak wiadomo, jeszcze nie wyszła, ostatnio były ogrywane playtesty. Zresztą widzieliście zapis z live'a albo mnie na żywo, jak w to grałem, piękna gierka. Jedynkę dokupiłem na pewno Epiku, wyszła chyba z tego co pamiętam na pewno Epika, później dokupiłem sobie na Steamie też ze wszystkimi dodatkami. To wcześniej, jak widzieliście, ogrywałem playtesta single playera i to jest właśnie nowość tutaj, ponieważ dwójka dostaje multiplayera i teraz właśnie dostałem dostęp do tego multiplayera, jest to dokładnie mówiąc kooperacja, z tego co doczytałem. I wam powiem, dostałem jeszcze dwa ekstra klucze. Bajer polega na tym, że już miałem te playtesty, jak wiecie, i okazało się, że to trzeba było specjalnego koda wpisać, żeby aktywować sobie multiplayera. Więc dostałem te dwa klucze ekstra, dostałem kodzik na te playtesty. Mam dwie sztuki tutaj do rozdania, one, te playtesty są przez parę najbliższych dni. Po prostu szukam, wam powiem, kogoś, żeby zagrać sobie razem. Widzicie, nagrywam przez A M D K, będzie lepsza jakość teraz. <laughs> Dobra, wracając tutaj do tematu, mamy taką nową postać, Blondie. A zobaczmy, co tutaj jest poza tym nowego. Pokażę wam ogólne informacja. Podejdźmy sobie tutaj do agenta. Więc nasza blondyneczka tak wygląda, nazywa się Alice. Cztery serduszka, jeden kluczyk na starcie. Jest sweetaśna Blondie, jak widzicie, co nie? Zobaczmy, jak rusza łódkami, czy tym innym, co ma ruszać. Widzicie te kurcze ruchy? To mi się właśnie zawsze podobało w tej serii, w jedynce. Też mogliście iść na parkiet, bo to naprawdę mega fajne, przyjemne. Jak widzicie, gra jest bardzo tych bardziej jarcarskich tam naprawdę. Możecie sobie chlapnąć. Zdrówko. A zobaczmy, czy będą driny z tej strony. Też są driny, no i to jest porządny bar, się szanuje. Dobra. Wracając do tematu, czym jest tutaj multiplayer, jak to działa. No to tutaj odblokowało się. W wcześniejszej wersji playtestu multiplayera nie było, był tylko single playerek. Czyli wchodzimy tutaj, mamy następujące opcje, możemy zaprosić kolegów, możemy po prostu po szybkości znaleźć gierkę, albo ogólnie mamy wyszukiwarkę. Hostowanie, granie działa na tej zasadzie, że stawiamy u siebie na kompie, albo do kogoś wbijamy, kto stawia u siebie na kompie, jak się już domyśliliście. Aktualnie, jak widzicie, jeszcze nikt nie gra, bo to jest świeży temat, playtesty na multiplayer dopiero wystartowały, dlatego ja to powiem jeszcze raz, jak ktoś by był chętny, żeby ze mną zagrać, mam dwa klucze do rozdania na tego multiplayer, on jest przez najbliższe kilka dni. Jakby ktoś chciał ze mną po prostu pograć, potestować, nagrać jakiś live'a, materiał, zapraszam. Piszcie najlepiej w komentarz pod tym filmikiem, albo najlepiej jeszcze szybciej do mnie na Discorda, u mnie na serwerze, to jeszcze szybciej wam odpiszę. Ogólnie gierka się nieźle zapowiada, no to wasze zdrówko, a i zaraz weekendzik.